Hej kochani, tutaj Daniela. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj powiem troszeczkę na temat naszych dekoracji sali. Powiem, co my zrobiliśmy sami, co kupiliśmy, ile nas to wszystko kosztowało. Będą podawane ceny jednostkowe, jak i ceny w sumie, także powiem Wam, ile w sumie nam wyszło za dekorację sali i czy faktycznie się opłacało dekorować samemu. Zanim zacznę, mam małą prośbę. Bo patrząc na statystyki z ostatnich 28 dni, mam kilkaset osób, które wracają na mój kanał i oglądają moje filmy. Także prośba o zostawienie tej subskrypcji, ponieważ to jest naprawdę motywujące. Ja dopiero zaczynam. Nie wiem, czy to będę kontynuować, ale zaczynam i każde te plus jeden, plus jedna subskrypcja naprawdę mnie motywuje. Także prośba o zostawienie subskrypcji. No i może wprowadzimy coś takiego. Jeżeli film Wam się spodoba, dajecie lajka. Jeżeli się nie spodoba, to napiszcie, dlaczego się nie podobało. No i może kolejne filmy będą lepsze. Posłucham się waszych komentarzy. No to zaczynamy. Tak tytułem wstępu tablica powitalna. Tablica powitalna my mieliśmy na sztaludze, która była wypożyczona, czyli koszt zero. Mieliśmy na sztaludze tablicę, tak naprawdę ja kupiłam płótno naciągnięte na ramę, czyli jakoś tak to się nazywa. Wypisałam złotym długopisem właśnie witamy gości weselnych, coś tam wstawię Wam tutaj. Przyzdobiłam troszeczkę i w sumie koszt takiej tablicy to było 17 zł, po prostu koszt tego płótna naciągniętego na ramę. Kupiłam je w Action. Było w sumie dość dużo, już nie pamiętam jakie wymiary, no ale koszt 17 zł. Kolejną rzeczą, jako dekoracja u nas na sali, taką myślę jedną z najbardziej istotnych, jest ścianka za nami, za państwem młodym. I tak naprawdę ścianka jako ten stelaż, jako lampki, które tam były, no i te płótno, ten tiul, to było na sali i po prostu to sala nam zapewniła, więc za to nie płaciliśmy. Zielenina, która tam była, ten ostrokrzew i jakieś tam inne liście z kwiatów, no to były z naszych ogródków, ogródka mojego i moich dziadków, więc tak naprawdę też koszty zero. A napis miłość to była sklejka, ogólnie taka bardzo gruba, przemalowana na złoty kolor i za nią daliśmy chyba 110 zł. Miało być 100, ale z malowaniem 110 chyba wyszło w sumie 110. Ogólnie my mieliśmy kolory przewodnie, to tak, biel, złoto, róż i elementy zieleni. Na naszym stole, na stole przed nami, postanowiliśmy zrezygnować z tego takiego tasiemca kwiatów, który zasłania młodych, jest w ogóle bardzo drogi i No nie, średnio nam się to podoba. Postanowiliśmy mieć nasze nazwisko. Dookoła tego był ostrokrzew. Tak, nazwisko. Nazwisko kosztowało nas 60 zł. Jest to sklejka, też była pomalowana na złoto. Więc tak, było nazwisko, były elementy zieleni dookoła. Za nazwiskiem były świeczniki wypełnione wodą i miały pływające świeczki. No to te świeczniki też były tak naprawdę od sali. No i te pływające świeczki to ja kupiłam, nie pamiętam za ile, w Action, po prostu taką nie, źle. Zamówiłam z Allegro. Ja zamówiłam z Allegro, bo w Action nie było. Nie pamiętam, 20 zł może dałam, nie wiem ile ich tam było, po prostu była duża paczka. Przed tym stołem, przed naszym stołem zwisał tiul i były postawione butelki. Butelki pomalowane na złoto, przesprejowane, o których później powiem. No i były butelki z korkiem i lampkami LED. Za te lampki LED, za 6 sztuk na AliExpress zapłaciłam 18 zł. Też odsyłam do filmu z AliExpress, będzie link w opisie. Także za 18 zł. Jeśli chodzi o sam ten tiul, to też był nasz tiul. Ten tiul był z lumpeksu, to była jakaś firanka. Kosztowało jakieś grosze, nie wiem, 5 zł, 10. Nie wiem dokładnie, już nie pamiętam. A jeśli chodzi o te butelki, no to właśnie butelki były tak naprawdę wszędzie poukładane, po wszystkich stołach. Były też w takich, na jakichś parapetach. Tam ogólnie jest taka drewniana komoda na tej sali, taka ogromna, stara. No to właśnie tam też troszeczkę przystroiłyśmy tą komodę tymi butelkami. Jeśli chodzi o butelki, ja już nie pamiętam też dokładnie, ile ich mieliśmy. Około 80, może 90. No i historia tych butelek jest taka, że jechali panowie śmieciarką, przyjechali u nas właśnie zabrać te śmieci, akurat szkło. No to ja zeszłam do nich i zapytałam, czy <laughs> mogę wejść tam im na pakę i po prostu pościągać sobie te butelki. No i panowie zdziwieni, po co mi butelki, ale powiedzieli mi, że nie, że nie mogę, ale że oni mogą wejść, no to weszli, ja im powiedziałam, w jakim celu. Weszli na pakę, dali mi te butelki, tak naprawdę chyba wszystkie butelki praktycznie miałam stamtąd, miałam kilka swoich, ale większość butelek to była od nich. Więc też były za darmo. Kupiłam spreje w Action za 9,50 za jeden. Nie wiem, ile ich było, może z 8, z 10. No i przesprejowaliśmy wszystkie te butelki. Tak naprawdę te spreje szły też na inne rzeczy, dlatego ciężko mi dokładnie powiedzieć. Na pewno kosztowały 9,49 za jedną sztukę sprayu.
I tutaj, jeżeli ktoś też zamierza, to wbrew pozorom bardziej polecam butelki ciemne z jakiegoś ciemnego szkła, właśnie butelkowa zieleń albo czarne. Lepiej się je maluje niż te przezroczyste. Taki tip. No i w tych złotych butelkach umieściliśmy tam po jednym, po dwa kwiatuszki, porozstawialiśmy właśnie na stołach, na tej komodzie, na podłodze przed naszym stołem. Tak naprawdę to mogłoby stanowić samą dekorację. Można by tych butelek po prostu dać tyle, że to byłby element dekoracji i tak naprawdę taka dekoracja nie byłaby droga. Można nawet te kwiaty gdzieś tam z jakiejś Biedronki, z jakiegoś, nie wiem, Dino, czy co macie obok siebie, iść po prostu pokupować te bukiety. To jest taki spektakularny, ale tani sposób na dekorację sali. No u nas nie skończyło się jedynie na tych butelkach. My postanowiliśmy także mieć te wysokie stojaki z bukietami kwiatów. Jeśli chodzi o same te stojaki, ja miałam ich 6, wypożyczyłam je za 120 zł. Dalej kwiaty. Jeśli chodzi o kwiaty, nam stroiła taka znajoma pani, która nie jest florystką. Tak naprawdę pojechała na giełdę kwiatową. Ona tam ma jakąś kartę florystyczną, także mogła tam spokojnie wejść. Kupiła kwiaty na jakąś tam określoną ilość, na określoną kwotę. Zrobiła nam 6 tych wysokich stojak, z tych wysokich kompozycji kwiatowych. Tak naprawdę te zielone elementy także z ogródka ona wykorzystała do tych bukietów. Powsadzałyśmy w butelki też kwiaty, które tam jej zostały i tak naprawdę został ogromny bukiet, który później wzięliśmy do domu i rozdzieliliśmy no po prostu w tych pokojach, co my mieliśmy nagrywki, żeby też był bukiet postawiony. W sumie za te kwiaty my tej pani za wszystko zapłaciliśmy 600 zł. Kolejnym elementem dekoracyjnym i takim myślę ciekawym na sali, bo tak, my mieliśmy księgę gości. No i stwierdziliśmy, że fajnie w ogóle pokazać gdzieś naszą historię. No to tam, gdzie była księga gości, ten stolik był też ubrany na biało, gdzieś tam właśnie jakiś obrusik, to już też mieliśmy od sali. No i był postawiony stelaż, który wypożyczyliśmy, tak naprawdę pożyczyliśmy od koleżanki mojej cioci za flachę, za wódkę weselną, więc też tak naprawdę to nas nic nie kosztowało. Powiesiłam kurtynę LED tam właśnie na tym stelażu, którą w sumie już miałam wcześniej kupioną, ja ją używałam tak naprawdę w okresie świątecznym w poprzednim roku, na poprzednie święta. No ale dobra, liczmy, że ona kosztowała, bo była kupiona też w Action, kosztowała 35 zł. No i właśnie powiesiliśmy tą kurtynę na tym stelażu i na tej kurtynie LED poprzyczepialiśmy zdjęcia, nasze zdjęcia właśnie z całego tak naprawdę naszego związku.
I poprzyczepialiśmy je takimi spinaczami. Już nie pamiętam za ile, odsyłam do filmu z AliExpress. No i właśnie były poprzyczepiane. Też to taki fajny chyba akcent, że mogliśmy przedstawić naszą historię. No goście tam podchodzili, właśnie oglądali te zdjęcia, także też fajna sprawa pod kątem dekoracji. Nie wiem, czy księgę gości też mam liczyć jako dekorację, ale okej. Generalnie księga gości była kupiona w sklepie Paper Concept we Wrocławiu. Przyzdobiłam ją sama, tak naprawdę kupiłam te sklejki, które przyklejałam zarówno właśnie na tą księgę gości, jak i na pudełko na obrączki, pudełko na koperty i po prostu wieszaki, nasze wieszaki właśnie z napisem Panna Młoda, Pan Młody. Także kupiłam taki zestaw sklejek. No i przykleiłam właśnie napis Księga Gości, jakieś tam serduszko. Za Księgę Gości, nie pamiętam, dałam chyba 36 zł. Plus te napisy, tam to może kosztowało, nie wiem, 50 groszy za sztukę, może złotówkę. Także w sumie Księga Gości 40 zł. Do Księgi Gości mieliśmy też kupione naklejki. Tutaj też odsyłam do filmu z AliExpress, tam jest dokładnie pokazane jakie. Mieliśmy tych naklejek chyba dwa zestawy po 68 sztuk, plus jakieś tam serduszka, to nie wiem, wyszło nas może z 20 zł. Niby to nie jest element dekoracji, ale dobra, uznaję, skoro mówię już o Księdze Gości. Nasza sala zaoferowała nam napis ten LEDowy Love, raczej z tych niższych, tam na nie wiem na ile centymetrów, nie chcę mówić. Także zaoferowała nam go za darmo. On był po prostu postawiony przy scenie, to nie była scena, po prostu oddzielał DJ-a od parkietu. Także on był postawiony, był za darmo. Postanowiliśmy też wypożyczyć pokrowce na krzesła. Wypożyczyliśmy je od sali, ale już nie pamiętam za ile. Na umowie mieliśmy 4 zł za sztukę, ale coś tam wynegocjowaliśmy i nie pamiętam, czy wyszło 2 zł, 3 zł, jakoś tak. Czy to uznać za element dekoracji, też nie wiem, ale ładnie to wyglądało, jednak oko się cieszyło, jak na to patrzyło. My ciasta postanowiliśmy poporcjować na takie malutkie porcje, żeby nie było takiej sytuacji, że wzięłam kawałek i po prostu to jest ciasto na cały wieczór, bo jest tak duże. Mieliśmy małe porcje i były one w papilotkach tych na muffiny. No i właśnie oddzielały każdy kawałek ciasta, oddzielała taka papilotka. To też w sumie ładnie wyglądało. Tak naprawdę na tym słodkim stole były też poustawiane butelki z lampkami i butelki te złote właśnie z kwiatkami. Także to też tak dość, dość ładnie wyglądało. Tak jak w poprzednich filmach wspominałam, ja całą papeterię robiłam sama i mieliśmy też takie ramki ozdobne właśnie na słodkim stole. Mieliśmy na słodkim stole, tam gdzie był wiejski stół właśnie i bimber.
No i tam, gdzie księga gości. No i w tych ramkach tam poustawiałam jakieś napisy, na przykład, że pamiętajcie, że na weselu wszystkie kalorie równają się zeru. Także żeby te ciasta tak pięknie poszły. Powstawiam Wam właśnie screeny tutaj z tego programu, w którym ja to robiłam. No i właśnie to było w złotych ramkach, no a na wiejskim stole to było w takiej jakby drewnianej ramce. Ramki kupiłam w Pepco, kosztowały, nie wiem, 4-5 zł może, nie pamiętam. Wydrukowałam to gdzieś tam w jakiejś pobliskiej drukarni, no to jeden druk jednej kartki kolorowej to była złotówka. Na tej kartce mieściły się dwie rzeczy, czyli 50 groszy druk. Ale ogólnie temat papeterii poruszę osobno i tak naprawdę rozwinę ten temat w osobnym filmie. No i właśnie nie wiem, czy to mogę zaliczyć też do dekoracji, ale skoro już wspominam o papeterii, to my właśnie winietki, też wszystkie winietki, etykiety na bimber i krówki też robiłam właśnie, personalizowałam pod nas. Chciałam mieć te nasze logo, nas i naszego pieska, naszą rodzinkę. Także tak naprawdę na każdym elemencie z papeterii wystąpiło nasze logo. No więc też częściowo potraktuję to jako ozdobę, bo jednak ładnie się prezentowały te winietki, te podziękowania dla gości i krówki, to też podziękowanie dla gości. Ładnie się to prezentowało, jak było wszystko razem. A w osobnym filmie powiem, jaki był dokładnie koszt czego i co jeszcze zrobiłam, bo naprawdę tej papeterii trochę wyszło i tak naprawdę wszędzie, gdzie się nie spojrzało, było te nasze logo, my z pieskiem. W sumie zliczając wszystkie koszty, już nie licząc tych podziękowań dla gości, wyszło nas około 1350 zł za dekorację sali. Czy to jest mało? Myślę, że tak w porównaniu z cenami u dekoratorek. Czy mogłoby być mniej? Oczywiście, że tak. Moglibyśmy, nie wiem, zrezygnować z pokrowców na krzesła, z tych wysokich stojaków. Naprawdę da się ładnie udekorować tak naprawdę po kosztach. Czy żałuję, że dekorowaliśmy? Nie. Czy zdecydowałabym się dekorować jeszcze raz? Oczywiście, że tak. Bardzo dużą radość mi to sprawiło przygotowanie tych dekoracji i tak samo strojenie po prostu, że wchodziłam tam i to było takie wow, ale jest pięknie. No, także dużą satysfakcję.
No i co jest ważne, nie stroiliśmy tak stricte sami. Nasi przyjaciele i rodzina pytali nas od razu, czy przy rozdawaniu zaproszeń, czy nie będziemy potrzebować pomocy, czy jak coś, to chcemy ich pomoc. Oczywiście chcieliśmy, także pomogli nam, część osób stroiła salę, część osób kościół, później część osób jeszcze przyjechała stroić dom. Także mieliśmy ogromną pomoc, tak jak zawsze to mówię, za co im bardzo dziękuję, bo bez nich po prostu by się nie udało. No i co? I dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych filmów. Jeszcze raz proszę o subskrypcję. No i dziękuję za oglądanie. Pa!